Siema, z tej strony y, Lerginek i nagrywamy ym, Roblox Prison Life. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w grę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i wpadajcie na kanał Borowczyan jeden dwa. My sobie właśnie się zastanawiam, kim mogę. Weźmy sobie, zostańmy więźniem. Teraz jest śniadanie, ale to tam nas śniadanie nie obchodzi. Tylko nas obchodzi włamanie się do... Uuu, teraz połowa niki. Bierze... Aha. To będzie jednak trudniejsze, niż myślałem. Właśnie jak to zrobimy, bo normalnie to nie dam rady. Gościu, otwórz mi. Masz kartę, gościu, dawaj, otwieraj mi. Otwórz. Jest, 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 jest. I tutaj jest karta. No nie, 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 zostaw mnie, proszę, proszę, proszę. Nie, nie. Daj. Jakby mu się skończyło. Jakby, jakby mu się nie załadowała ta kajdanka, to by było lepiej. Ale teraz na podwórko, dobra, ja chętnie pójdę sobie. Ża, żartowałem. Ha. Jestem nieśmiertelny. Tak, ja już to mam? Nie mam. No nie. Ja to mam? Ja tego nie mam. Naprawdę tylko... E... Dobra, ja sobie jednak zostanę policjantem. Ale jednak nie mogę, więc sobie jednak nie zostanę. Dobra, jesteśmy na dworze, więc weź. Żeby zabić policjanta! Puf, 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 puf. No nie mogę to wziąć. No ale on jest małym. Dobra, ja nie chcę już na dwór być, ja nie chcę być na dworze. No co ty? Czemu on mnie zabił? Ja wczoraj nie brałem, nie wcale nie wziąłem żadnej broni, więc chodziło.
Zabijemy go. Albo jednak nie. <laughs> Dobra, teraz wpadamy na kozaka. Fu, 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 fu. Bierzemy M K i próbujemy uciec. Szybko, szybko nie, bo... Dobra. No, prze, przełącz, przeładuj. Uciekamy z więzienia. Weźmy sobie już tak, zróbmy. Jeszcze tak, żeby kartę miał na trójce. Hmm, co gościu robi? Chyba gościu tamten, ten. Policjant gra na telefonie, bo nie użył tam. <laughs> Ale głupi. Czemu on w ogóle we mnie nie strzelał? Mógł mnie zabić, bo ja do niego strzelam. Dobra, jesteśmy, teraz jedziemy. Chyba przyspieszone były, są teraz. No ale... Lecimy teraz do naszej bazy. Tutaj. Ach, ale w drzewo. Świetny ze mnie kierowca jest. Nie, zablokowałem się. Dobra, już sam pójdę. Teraz jest obiad, więc jest całkiem, no tak. Ten serwowany jest w, kawi- w kawiarni. Obecność jest obowiązkowa. A tam, a jeszcze. Mnie to nie obchodzi.
Dobra. Mamy niebieski. Jedziesz ze mną, gościu? Czyli nie. Ja już jestem przestępcą, więc całkiem dobrze. I sobie pojedziemy do... Tak jak normalny mieszkaniec, jakby tutaj puf. Hmm. Teraz tak średnio. I teraz tutaj do więzienia jedziemy. Teraz tutaj zakręt. Co on robi? To zaparkujemy moją furkę. Weźmy tak sobie. Albo nie. Zaparkujmy trochę w inny sposób. Dobra, tak może być. Ja już ci otworzę, spokojnie, ja ci otworzę. Chyba otworzę. Ja, ja jeszcze, ja jeszcze. No dobra. Czekaj, ale ja to nie mówiłem akurat. Bo w myśli. Dobra, wyjdźmy. Wyjdźmy sobie. I pójdźmy tutaj. Na, drab na drabinkę. I teraz to trochę potrwa. Wędrowanie. Kurde. Akurat jest czas wolny, więc będę mógł sobie po powybijać trochę e, policjantów. Najgorsze, że nie mogę nagrać ze Stumble Guys odcinka, bo jak nagrywam, uh, to naprawdę laguje mi jak sto pięćdziesiąt. Czemu ten gościu bije więźniów? Nie rozumiem. Teraz ten, kto... Siu. Jak jakiś policjant wyjdzie, to zostanie zabity. Ale nie od razu. Coś jeszcze? No chyba tak.
No nie bij ty, gościu. Ty nie wiesz, co ty robisz. Widzisz, ja też jestem więźniem. Czemu mnie nie bijesz? Tak. Ja, ja ci pozwolę go, ja ci go pozwolę. No, dawaj go. No go możesz, go możesz. Ale nie, już, już ich nie. Boż czy panie. Tutaj nikt nie może być. Dawać jego. A nie, <laughs> zabiłem tego. No idź ty. Kurde. Cio, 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 cio od mojego. Ja ci otworzę, chodź. No ja ci otworzę. Nie no, nie, proszę. Broń mnie, broń mnie, broń mnie. Ajajaj. Ej, czy ja, ja nie mówiłem przez dwie minuty, kurde. Zapomniałem, że nagrywamy, dobra. Ile trwa odcinek? Jeden, dwanaście minut. Więc my próbujemy, próbujemy, bo jak nie spróbujemy, to nie. To nie. Hmm, Damy radę. Dobra, i te, teraz sobie zjem kolację akurat. Jest kolacja. Wszyscy więźniowie muszą zgłosić się do stołówki na kolację. No dobra. Ja sobie wezmę tą, bo tutaj jest moja i sobie usiądę tu. Mm, ale dobre, mm, ale dobre, nie no, najgorsze jak jadłem. Moja mama lepsze robi jedzenie niż tutaj w więzieniu. Ale ja chcę to ostawić. Dobra, i kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić, znaczy no, wejść na kanał Parowcian jeden dwa. No i do widzenia.